Grudnia dwa tysiące czternastego roku dla ustalenia wyników głosowania w sprawie wyboru przewodniczącego Rady Gminy Kolno. Komisja skrutacyjna w składzie Chrostowska Małgorzata, Kołowajtys Jadwiga, Orłowski Ryszard. Po wyjęciu kart z urny i przeliczeniu głosów stwierdza, co następuje. Liczba radnych gminy Kolno obecnych na, na sesji uprawnionych do głosowania piętnastu. Na, przewodni-, na przewodniczącego Rady Gminy Kolno zgłoszono następujące kandydatury radnych. Pierwsze Wojciech Jermacz. Minimalna liczba głosów do dokonania ważnego wyboru przewodniczącego wynosi osiem głosów. Liczba radnych, których wyda-, którym wydano karty do głosowania piętnastu. Liczba, e, kart wyjętych z urny piętnaście. Przypuszczalna przyczyna niezgodności nie ma. Liczba głosów nieważnych brak. Liczba głosów ważnych piętnaście. Liczba osób, głosów ważne, y, oddanych za wyborem poszczególnych kandydatów. Pierwsze Jermacz Wojciech, oddano głosów piętnaście. Wobec, y, powyższego komisja skrutacyjna stwierdza, że radny, kandydat, y, radny Jermacz Wojciech uzyskał wymaganą liczbę głosów i został wybrany na przewodniczącego Rady Gminy Kolno. Uwagi komisji skrutacyjnej nie ma. Na tym protokół zakończono i podpisano przewodniczący komisji skrutacyjnej Jadwiga Kołowajtys, członkowie Małgorzata Chrostowska i Ryszard Orłowski.
Serdecznie podziękować dla Rady Gminy Kolno, iż kolejny raz obdarzyła mnie tak wielkim mandatem zaufania i powołała na stanowisko, zaszczytne stanowisko przewodniczącego Rady Gminy Kolno. Z tego miejsca chciałbym Państwu obiecać, iż będę dokładał wszelkich starań, aby nasza gmina Kolno dalej prężnie się rozwijała i jak tylko będę mógł, będę wspierał działania obecnego pana wójta. Jeszcze raz dziękuję za wybór.